No co, mamy odcinek pięćdziesiąty pierwszy Skibidi Toilet fanmade'owy od K dwa B. O nie, tu jest ta uwięziona. O mój Boże, T V Woman. Co tu się dzieje? A tu są zainfekowani. Jest jakieś... A, jest, mamy Cyber Skibidi Toilet też. I... A oni chcą zainfekować ją chyba. Kurde. I G-Man się pojawił, kurde. O Jesus, wszyscy się pojawili. I zainfekowany ty, ten. Jezu, to jest jakaś sekretna baza ich, nie wiem, tych Skibidi Toilets. Patrzcie. O nie, T V Woman, T V Girl będzie zainfekowana. No to ładnie. Co tam powiedzieli? Oho. Dobra, no, chyba ją oswobodzą. Dawać, dawać. Od razu padli. Kurka. Aj, no to im się udało. Zobaczcie, T V Man swoją... U, swoją ulu... Co to tam powiedziała? Ale udało mu się uratować swoją narzeczoną, czy tam miłość życia. No spoko odcinek. Czekamy teraz na oryginalny, ale K dwa B fajny, fajny przygotował. Jak wy go oceniacie?